Medal. Mieliśmy okazję, to już może nie z waszym udziałem, życzliwości ówczesnego prezydenta pana półkolonii, półkolonii częściowo dofinansował Lidia Łączny.
Stowarzyszenie Młodych Wielkopolan podsumowało swoje wakacyjne półkolonie, które zakończono piknikiem ekologicznym w gajówce Nadleśnictwa Gniezno. Uczestnicy tej akcji mieli okazję wiele przeżyć w ciągu minionych dwóch tygodni.
W ubiegłym roku organizowaliśmy tam piknik zastępcę prezydenta miasta Gniezna.
Dwutygodniowe półkolonie Stowarzyszenia Młodych Wielkopolan w tym roku są organizowane no, z takim szczególnym wydarzeniem, czyli z jubileuszem dwudziestopięciolecia ich organizacji.
Witam serdecznie.
Piknik ekologiczny to jest organizowany w dniu dzisiejszym impreza, która ma także podsumować te dwa tygodnie wypoczynku letniego dzieci. Oprócz tych zajęć warsztatowych, tutaj, które tutaj się odbywają wspólnie z pracownikami z Nadleśnictwa Gniezno, to oczywiście Wydział Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego prowadzi także swoje warsztaty, warsztaty bezpośrednio w lesie, a więc mnóstwo, że tak powiem, atrakcji, zabaw. Niemniej jednak te dwa tygodnie to należy wspomnieć, że po pierwsze to są zajęcia profilaktyczne. Profilaktyka uniwersalna, która obejmuje jakby wszystkie dzieci w, w każdym wieku, ale to oczywiście zajęcia, które są organizowane w sposób taki bardzo przystępny jak na okres wakacyjny. Niemniej jednak pogoda nam sprzyjała przez dwa tygodnie, także wyjścia na basen otwarty w Gnieźnie, wyjazdy na basen do Wrześni, wyjazdy na wycieczki, czy to do Uzarzewa, do Muzeum Łowiectwa, czy, czy skansen miniatur w Pobiedziskach. Bardzo dużo spotkań warsztatowych, jeśli chodzi o policję, Straż Miejską, Państwową Straż Pożarną, spotkania dziennikarskie, warsztaty wykonywania świec sojowych, spartakiada sportowa, gdzie wszyscy uczestnicy oczywiście zdobywali pamiątkowe medale. Mnóstwo atrakcji, każdy dzień w pełni zapełniony był materiałami programowymi, a więc dzieci podejrzewam, że były super zadowolone, nie mieliśmy żadnych zdarzeń, najmniejszych wypadków. A dzisiaj jeszcze moment taki szczególny, bo z okazji dwudziestopięciolecia na podsumowanie zaprosiliśmy naszych partnerów. I są z nami przedstawiciele władz miasta, czyli ze strony prezydenta miasta Gniezna jest pani wiceprezydent. E, e, trudno wymieniać wszystkie nazwiska, ale jeśli chodzi o te, tych partnerów, to jest e, Państwowa Straż Pożarna, Straż Miejska, Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna. To są ci partnerzy, którzy od samego początku e, zawsze są z nami i uczestniczą w różnych zajęciach, ale także dawny M D E K, obecny Centrum Kultury Scena to Dziwna, Miejski Ośrodek Kultury, Nadleśnictwo Gniezno. Także zaproszenie skierowaliśmy do ówczesnego starosty, a wcześniej prezydenta miasta Gniezna, pana Tomasza Budasza, bo to prawie połowa tego czasu to był sprzyjający klimat do robienia półkolonii, jak był on prezydentem. A więc w dniu dzisiejszym takie statuetki okolicznościowe wręczymy naszym partnerom. No i liczymy na to, że ta współpraca będzie układać się na kolejne lata, tak jak dotychczas, czyli wzorowo.
W półkoloniach wzięło udział sto dwadzieścia dzieciaków.